Co to za pomysł w ogóle? Przyjechać na koniec świata. To jest, moi drodzy, Apple Pay Bikepacking tak zwany. Czyli jedziemy sobie wygodnie, na lekko. Jesteśmy w Gdyni, a z Gdyni jedziemy do domku. 350 km. To co, moi drodzy, rybka? Czy może jednak goferek? Podoba mi się to podejście tutaj tych wszystkich nadmorskich kurortów, gdzie przecież zawsze wiadomo, świeża rybka, świeża rybka. A w związku z ostatnią aferą rybną na Odrze, to teraz, panie, jaka świeża rybka. To wszystko import, mrożony. Nie ma co się obawiać. No i jesteśmy, moi drodzy, cel został osiągnięty, a tak naprawdę to was trochę, lekko mówiąc, naciągam, bo przyjechałem pociągiem i właściwie tutaj dopiero zaczynam swoją dzisiejszą przygodę, a plan jest taki, żeby wrócić do domu. Wrócić możemy na trzy sposoby. Zrobić 350 km na raz, na strzała, razem z jazdą w nocy. I to może się skończyć na dwa sposoby. Albo nigdy więcej, albo zróbmy to jeszcze raz. W sensie chodzi mi o jazdę w nocy. Opcja numer dwa jest taka, że po prostu gdzieś na środku sobie poszukam jakiś nocleg. Jak coś fajnego się trafi, jakaś agroturystyka przyjemna, noclegi, kwatery, to czemu nie? A opcja numer 3, dojechać do Bydgoszczy i tam uciec, zdeaktywować się pociągiem. Opcja, której raczej nie biorę pod uwagę, bo to by było naprawdę nie w moim stylu. Także zaczynamy. Ostatni dzień wakacji, taki upał i czyżby parawaning wyszedł z mody? Trasa plażą po piasku to nie jest najlepszy pomysł.
Właśnie 50 km przez Trójmiejski Park Krajobrazowy i oczywiście ja wiedziałem, że w tym parku to tam jest naprawdę co podjeżdżać, ale tak sobie postanowiłem go trochę bardziej przeeksplorować i się okazuje, że tam naprawdę jest co podjeżdżać. Tam są górki, zjazdy, podjazdy, wąwozy, single, więc naprawdę nad morzem górską łydę to można wytopić solidnie. 50 km, 700 metrów przewyższeń. Nad morzem. Ja, żeby zrobić 700 metrów przewyższeń u siebie, musiałbym zrobić 250 km. Zaraz jesteśmy na ziemi niczyjej chyba. Zapuszczając się w głąb Kaszub, moi drodzy, napotykam na galerię Volkswagena. Ale czad. Stare Volkswageny, garbusy, Golfik stary. Na sprzedaż. Pępowo, moi drodzy. Coś wam tu przygram, ale o, to mi się marzy. Passerati B1, 76 rocznik. Maksymalna prędkość 157 km na godzinę. Moc 40 kW. No takie Passerati to by się można było powozić, a nie tam. To jest raj dla Van Life'u. No takim to by się jeździło. O panie. Kurde, nic nie widać, bo jest ciemno. Te dwójka. To ale wynalazek. No takiego ogórka to bym przytulił. W zamku w Łapalicach już tu kiedyś byłem w zeszłym roku, co prawda. Ale przy okazji, jak skoro tu jestem, nadal mnie zadziwia, że ktoś miał pomysł, żeby tu w ogóle chatę sobie wybudować. Tutaj pewnie miał być basen. No rozmach jest niesamowity tego miejsca. Już się nim kiedyś zachwycałem. Au!
Ułańska fantazja, ułańska fantazja. No. Tu wyjechać to nie tak łatwo, moi drodzy. O. Pan tam mówił, że cały ten pałac miał 12 wież, bo jest 12 miesięcy w roku i miał mieć 365 okien, no bo jest 365 dni w roku. I pewnie takich anegdotek byłoby więcej, ale już nie będę podsłuchiwał. Tłumy ludzi wszędzie, tłumy ludzi, aż mi się nie chce zatrzymywać, a kawki bym się napił. Coś idzie nie tak, bo czas ucieka. O, tu tak na dziko. Kemping. Czas ucieka, a kilometry stoją w miejscu. Nie wiem, o co chodzi. Co prawda Kaszuby też są dość górzyste, więc znowu tych przewyższeń się tutaj nabija, ale no... Stówka dopiero, stówka dopiero. No tu jest ładniusio, przyznam. Taka kaszubska wieś. Cisza, spokój. Bajeczka. Jeszcze jest punkt widokowy. Można by się zapytać, po co jechać 350 km nad morze? Bez celu. Z morza w sumie, nawet nie nad morze. Gdybym jechał nad morze, to by był cel, no dojechać nad morze, tak? Tak się jeździ. Ja jadę z morza do domu. 350 km. Dlaczego? Nie wiem dlaczego. Nie wiem, nie powiem wam dlaczego. Znaczy dlaczego z morza to wam powiem, po prostu no lepiej te ciekawsze fragmenty, nowe trasy eksplorować, jak się ma więcej siły, jak się jest wypoczętym, a tą końcówkę, jak się jest wykończonym, zmęczonym, to dojechać do domu po tych terenach, co się zna lepiej na końcu. No i oczywiście to, że zjadę się, ujadę, zmęczę i będę w domu, a nie będę na drugim końcu Polski, więc prosta sprawa. Natomiast no, po linii prostej wychodziło 250, ale po linii prostej to by się tam nic nie wydarzyło na tej trasie, więc to się nie mogło odbyć po linii prostej. Zacząłem naciągać tą trasę. Nawet w początku myślałem, żeby zrobić 400 km. Ale chyba to byłoby jeszcze przesada, bo te 300 mi się kilka razy udało, więc no 400 to byłoby coś, no już ostatni weekend wakacji, prawda, może więcej okazji nie być, żeby się zmierzyć z taką długą trasą, z takim długim dystansem, więc może pod tym kątem 350. To też nie jest powiedziane, że te 350 się uda przejechać dzisiaj. Jest bardzo słaba godzina, 16. Ale pięknie. Magia.
Cisza. Relaksik. O, nóżki wywalę na ławeczce. Tak można żyć, moi drodzy. Mamy coś tu do jedzenia? Nie mam. Piwko jakieś, coś. Tego gofra bym zjadł może. To wtedy byłby to jakiś powód. 350 km nad morze na gofra. Ale nie wiem, czy taki gofer z Orlena też się liczy. Ale muszę przyznać, że traska widokowa, krajobrazowa, bardzo przyjemna i bardzo niepotrzebna. Kurde no. Po co ja sobie to robię? Wpakowałem się jak to przysłowiowe gówno w przerębel, nie ma co ukrywać. Nie wiem, co miało tu miejsce za incydent, ale tu jest cała masa wszędzie powalonych drzew. Przecież przedzieram się jak John Rambo przez zasieki. Mnóstwo. Tam wszystko leży. Co tu się wydarzyło? Jakiś huragan tu był ostatnio? No to świeże chyba wszystko. No taką rybkę to też by się zjadło. 350 km nad morze na rybkę. Jest powód? No jest powód. Elegancko. Ja nie wiem, czy tuńczyk z puszki też się liczy. Jest cisza totalna. Nic. Coś brzęczy. Nic nie słychać. Ani wiaterku. Jest upał. Może 350 kilometrów nad morze, żeby się wykąpać. Soli mam na sobie w opór. Przepłuczę się w umywalce na Orlenie i będzie git. Muszę sklep poszukać. I dobrze obmyślić logistycznie <clears throat> plan na noc, bo nie będzie to takie proste. Orlena w lesie może być ciężko, żeby znaleźć Orlen w lesie. Tak sobie jeszcze myślę, że jak się ma to przeświadczenie, że będzie się jechało całą noc, to zachowawczo tak czy tak tempo w ciągu dnia jest niższe. No i teraz, jeżeli załóżmy średnio robimy 22 na godzinę średnią dzienną, a nagle zrobimy o 2 km na godzinę mniej, 20 powiedzmy, i jadąc 20 godzin, To mamy 40 kilometrów, dobrze liczę? 40 kilometrów mniej przejechanych, czyli dobre 2 godziny jesteśmy w plecy w ciągu dnia. Jakbyśmy jechali wolniej o 4 na godzinę, to mamy 4 godziny w plecy do nadrobienia w ciągu nocy. To trzeba 4 godziny w nocy jechać, żeby wyjść na zero. Zakładając, że jedziemy trochę wolniej w dzień, zamiast cisnąć. Ja zawsze jak jadę w dzień, to po prostu pełen gaz i cisnę ile wejdzie. Tak sobie kombinuję. Czy to w ogóle ma sens ta jazda w nocy? Czy to w ogóle się opłaca? No na takich 300, 350, 400 to na pewno. Ale takie 600? To już nie wiem. No i co? Wakajki się kończą. Ja co prawda jeszcze przed urlopem, ale umowny lipiec, sierpień, prawda? Okres wakacyjny dobiega końca. Ja to genialnie rozpracowałem po mistrzostwu. Przez lipiec i sierpień miałem jeden dzień urlopu. Zaznaczam, jeden dzień urlopu. Genialne posunięcie, naprawdę. A co? A wrzesień? Wrzesień u mnie zawsze najbardziej rowerowy. Ja tam rowerowo wolę wrzesień, październik niż lipiec, sierpień, więc zapowiada się naprawdę całkiem rowerowo. O, ale są szutry zawijasy. Zawsze we wrześniu mam najwięcej wykręconych kilometrów. Jakoś tak się składa. Słonko zachodzi, a my tu dopiero wchodzimy w decydującą fazę trasy. Ale przynajmniej jest czym oddychać. Jaka ulga, no przecież ten upał był nie do wytrzymania. Całe szczęście będzie ciemno, zimno i sympatycznie za chwilę. A, nie słyszycie już. Na działkach grill. A ja kiepsko to widzę. Liczyłem, że za dnia zrobię zdecydowanie większą ilość kilometrów. Z 250, tak sobie liczyłem nawet. O, tu do 200 jeszcze kawał drogi. No ale cóż, będziemy walczyć, będziemy walczyć. Od tego jest koniec wakacji, żeby walczyć. Nie wiem, co robić. Tu będę do rana jechał. Nie ma opcji. <clears throat> Jestem w potrzasku. Możemy za chwilę się już nie widzieć, będziemy się jedynie słyszeć. Będę nadawał z krótkofalówki Mayday, w razie czego SOS. Gdzie ja tu jadę? A, do góry. Znowu podjazd. Pogryzły mnie komary. Dotkliwie. Chciałbym, żebyście wiedzieli. Właśnie się zbliżam w Bory Tucholskie i tu miałem być planowo chwilę przed zachodem słońca. No jak bardzo musiało coś pójść nie tak. Kurde, boję się trochę. Ciemno to jak...
Co jakiś czas są jakieś miasteczka, wioseczki, chociaż jakaś cywilizacja, ale tak jak wjechałem przed chwilą na kilka kilometrów w dziki busz, to aż się chyba spociłem, bo już mi gorąco jest. 23 dochodzi. Resztki sił. Jadę na BP, trochę odpocząć, coś zjem, może nabiorę wigoru. Wybiła północ i to jest jedyna informacja, jaką mam do przekazania. Przegrywam. Pierwsza. Tutaj za 10 km jest Komorowo i to jest jedyna szansa, gdzie mogę znaleźć jakiś hotel. A żeby dotrzeć do domu dzisiaj, potrzebowałbym 6 godzin jeszcze. Nie do wykonania. Odpuszczam. Czasami trzeba przełknąć gorycz porażki. W miejscowości Komorowo nie ma żadnego hotelu. Pięknie. Jadę dalej. Gdynia, Bydgoszcz, 250 km, credit card, bikepacking. Dziękuję. Kto musi wiedzieć? Nikt nie musi wiedzieć. Co? Jaki był plan? Może taki był właśnie plan. Hotel tańszy niż pole kempingowe. Stówka jeszcze. Ale nieprzyjemnie się robi. Gorąco. Pozwólcie, że te ostatnie 100 kilometrów nakryją się kotarą milczenia. Jestem troszeczkę obrażony. Jak mi przejdzie, to się odezwę.